Nie było łatwo, ciężki mecz był, tor, tor był dosyć wymagający na początku. Fajnie, że udało się pięć biegów podjecha- pojechać, zawsze gdzieś tam to doświadczenie w Ekstralidze zebrane.
Ten trzynasty wyścig, w którym ścigałeś nawet Jacka Holdera, chyba wydaje się najlepszy w twoim wykonaniu, też tak odbierasz?
Myślę, że wszystkie biegi gdzieś tam były w miarę okej, trochę odstawałem szybkościowo po trasie, ale no też nie jestem na tyle doświadczony, że umiem zgrać ten sprzęt w stu procentach, więc gdzieś tam bardziej brakowało mojego odczucia. Yy, A poza tym myślę, że okej.
Z startu już nie podnosiło cię tak wysoko, jak ostatnio chociażby na, na młodzieżowych, gdzieś tam dopracowałeś to wszystko?
Tak, potrenowałem trochę z innymi przełożeniami, poćwiczyłem i dzisiaj było troszeczkę widać, że jest lepiej, ale i tak jeszcze to nie jest to, czego byśmy chcieli.
Kibiców z Ostrowa dużo przyjechało, czuliście ich wsparcie, ich doping, bo jednak chyba raźniej się jeździ na Motoarenie, na tym pięknym stadionie, kiedy słyszysz dwieście trzysta gardeł dopingujących Ostrowie.
Oczywiście bardzo dziękujemy, że, że przyjechaliście nam po, pokibicować. Szkoda, że nie udało się wygrać, ale no nikt nie mówił, że będzie łatwo. Za tydzień mamy mecz u siebie z Częstochową i się szykujemy na następne spotkanie.
Jaką lekcję można z takich meczów ekstraligowych wynieść?
No na pewno bardzo dużo doświadczenia, bo jednak ściganie się gdzieś tam z żużlowcami z najlepszej ligi świata na pewno gdzieś tam pomaga i potem też gdzieś jest głowa spokojniejsza na jakichś innych mniejszych imprezach, więc naprawdę bardzo się cieszę, że mogłem dzisiaj to pięć biegów pojechać.